Większość facetów popełnia ten błąd, że kiedy zaczynają się spotykać z dziewczyną i randkować z dziewczyną, która im się podoba, to zbyt szybko zaczynają się wkręcać w tą znajomość. Mam na myśli to, że bardzo często wielu facetów już po pierwszym spotkaniu z daną dziewczyną myślą sobie, jak to będzie fajnie z tą dziewczyną, kiedy będą z nią razem w związku. Jak to będzie, kiedy razem się prześpią, jak to będzie, kiedy wspólnie będą oglądać Netflixa, spędzając razem oczywiście wspólne wieczory i uprawiając miłość. A to powoduje, że facet zaczyna mieć romantyczne myśli w kierunku tej kobiety. Jeśli zaczyna mieć takie myśli, to tym samym zaczyna się bardzo wkręcać w tą kobietę. A jeśli zaczyna się bardziej wkręcać, to więcej pisze, więcej dzwoni, częściej chce się spotykać, a to nawet prowadzi do tego, że facet potrafi wyznać miłość dziewczynie na drugim czy trzecim spotkaniu. A dalszy scenariusz wszystkim jest bardzo dobrze znany, czyli ta kobieta totalnie urywa jakąkolwiek relację z tym mężczyzną i nie chce się już dalej z nim spotykać. Ponieważ dla tej dziewczyny jest to dziwne, że facet po dwóch czy trzech spotkaniach już się w niej zakochał i nie ma zresztą jej się co dziwić. A wszystko zaczęło się od tych romantycznych myśli tego faceta. Czyli od zbyt szybkiego wkręcenia się w nową relację z nowo poznaną dziewczyną. Ja i moi klienci doskonale wiemy, że kobieta musi sobie zasłużyć na to, żebyśmy my się w nią wkręcili. Dzięki czemu zachowujemy się w odpowiedni sposób i nie przeinwestowywujemy. A tym samym kobiety wkręcają się w nas z podwójną siłą. Ponieważ jesteśmy wyzwaniem, jesteśmy tajemniczymi facetami. To kobieta nie jest nas pewna, a nie my kobiety. A to jest bardzo sexy dla kobiety. W ten sposób stosujemy odwróconą dynamikę relacji. Dzięki czemu to kobieta chce być bardziej ze mną czy z moimi klientami niż my z nią.
Jeśli chcesz, abym pomógł Ci osobiście, wejdź na mój profil, następnie wyślij do mnie wiadomość o treści GO, a ja wtedy skontaktuję się z Tobą osobiście. Ewentualnie możesz wejść w link przypięty do mojego bio, następnie przeniesie Cię na tę stronę, wybierz darmową konsultację 1 na 1, przeniesie Cię potem na dokładnie taką stronę, zjedź niżej i wybierz dzień oraz godzinę konsultacji, która będzie dla Ciebie odpowiednia.